Zanim zacznie się ten odcinek, mam pewne ostrzeżenie. Jeżeli jesteś osobą, która jest wrażliwa na światło, czyli może w wyniku zbyt szybko migających świateł doznać epilepsji, to ostrzegam, że takie elementy mogą być gdzieś w połowie, w drugiej połowie filmu. Takie ostrzeżenie na wszelki wypadek, więc ostrzegam, żeby nie było potem, że nie ostrzegam. Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam Was w kolejnym odcinku z Reaction Dubbing 2. Wy ten film widzicie prawdopodobnie 29 czerwca. Nagrywam go 2 dni wcześniej, o późnej godzinie by the way, <laughs> ale to tam mniejsza. W każdym razie, specjalnie czekałem, aby nagrać reaction na wszystkie 3 trailery do finału Kacpra Guerre Mondiale. To już mamy jakby prześwit miniaturki, o właśnie, która wygląda by the way dość fajnie. Tylko no to oko tak trochę mi nie teguje, ale to już mu zwróciłem uwagę. No dobra, nie będę dużo gadał. Przejdźmy po prostu do tego. Dobra. 1949. No tak. W 1949 wygrali komuniści i podzielili między siebie Europę. Muza w ogóle fajna. Jeśli potrzebowałbym od ciebie tej muzy, wiesz? Jeżeli bym mógł prosić. Podział Europy na czerwone kły. Jednak nie poddaliśmy się. Pokonaliśmy czerwoną zarazę ze skutkiem ubocznym. Niemcami. Musimy ich pokonać, by zniszczyć zło. No tak. Ponieważ zostałem... Kacper HD Mapping przedstawia. O. Wielki finał Polskiego Orła. Świat jeszcze nie widział takiego konfliktu. Setki milionów ludzi będą musieli zginąć, by na świecie zapanował porządek. Heh. Jestem przywódcą sojuszu. Dobra. Muszę poprowadzić swoich kompanów do zwycięstwa. Sojusznicy, do boju! Wytężcie ostatnie poty. Byłem kiedyś złem wcielonym. Jednak te czasy minęły. Chwała ONZ! Jako pierwszy zapoczątkowałem bunt przeciw Bonapartym. Zawsze walczyłem przeciw złu. Czas ostatecznie to zło wytępić. Mam hańbę na sobie za twór, jakim był KZR. Jednak odmieniłem się. Jestem dobrym człowiekiem i zniszczę zło. Więc na co jeszcze czekamy? Czas skopać im tyłki. <laughs> Zniszczmy zło. Chwała ONZ! Coś tu raczej pewnie nie będzie. O! Udało się! Udało się ich zatrzymać. Francja nigdy nie będzie pod butem Niemiec. Nigdy oni nie zdobędą Paryża. Chwała ONZ! Czas odbić moje pozostałe ziemie.
Czas też wytępić zło. Nikt nas nie zatrzyma. Jesteś pewny? Potencjał. Ciąg dalszy nastąpi. A, i po prostu... O, fajne przejście. Dobra. To już mamy jeden trailer za sobą. Ciekawie. Ciekawe, ciekawe. Muza fajna, musiałbyś mi podać. A teraz przejdźmy do ostatnich słowa. Tokio 1989, tajne spotkanie. A więc nikt nie wie o tym spotkaniu, więc zgaduję, że chcesz przedstawić mi coś tajnego. Owszem. Plan ataku. <clears throat> Co takiego wymyśliłeś? Oddasz im Węgry i Słowację. To jest oczywiste, że zajmą najodleglejszy punkt. Za to zajmiesz Benelux. Potem Paryż. Dalej będzie już z górki. Dobrze, zróbmy to. Co jest? To się nie godzi. Oj, godzi, godzi się i to bardzo. O nie, już nie ma opcji, żebyś mi się wywinął. <clears throat> Przepraszam. O kurde. <laughs> Nic i nikt mnie już nie zatrzyma. Jestem niepokonany. Tak jak myślałem. Marynarka japońska ostrzeliwuje mi... Co? Ostrzeliwuje mi nadmorskie miasta. Ciąg dalszy nastąpi. Okej. Okay. What the heck? Coś ty zrobił tutaj? Halo? Co to ma być? <coughs> Sorry. I Guerre Mondiale. Premiera czwartej szansy. Epilepsja warning. Jeśli masz epilepsję, to polecam oglądać prędkości do 25. Oho. Guerre Mondiale. 1899, czyli wojna. Pierwsza wojna. 47, czyli tutaj druga wojna. Boom. Bomba atomowa. Prawdopodobnie. 905, kiedy został zniszczony Napoleon. Tutaj kiedy została przegrana. Aha! Czyżby ktoś właśnie wydał na siebie wyrok śmierci? Chiny, ty wiesz, w co ty się pakujesz? W ostateczną wojnę z tobą. Nie dam ci się podbić. O, na pewno.
O! Kurczę. Przebitki nie będę w stanie ogarnąć! Linder. Co jest? Kurczę, czekajcie. To włączę sobie na... Nie w innej jakości, tylko w innej prędkości. Prędkość odtwarzania. Dajmy na 0,25, żeby wyhaczyć wszystkie te dialogi. W ogóle też ta zmiana, że... O. Co jest? Co tak szybko? A co ja będę się ograniczał do jakiegoś formalnego czasu, co? Od razu lecimy z grubej rury. I nic mnie nie zatrzyma. Zmiana frontu. No, nasz kolega. Szybko. To można skończyć. To szybko. To można kończyć żywot kraju. Nie macie ze mną najmniejszych szans. A, to już jest chyba git. Dobra, sorry. Ja głupi. O, jest ta przebitka teraz, która była w poprzednim. Dobra. Cholera, USA, potrzebuję szybko wsparcia. Uhuhu. O, co? To oni się tam jeszcze wdarli. O kurde. Oho. Ej, no tego to bym ja w życiu nie przeczytał. O Jezu, czekaj. Bo tu niezła, niezła akcja się dzieje. Poczekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. O Jezu. Ja tego nie wyhaczę. Poczekaj ta moment. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, to teraz patrzmy na to. Może wyhaczymy wszystkie dialogi. Moment. Popatrzmy. A jakim cudem? Jakim cudem się udało zająć Paryż? Jak? Tylko świadczy o twojej bezradności. Nie dasz rady już nic zrobić. Poddawaj się, Francjo. Kurczę. O, akurat. O, Jezus, ta biedna. O kurczę, RW zostało zdobyte. Nie w tym momencie. Powiedz mi, bo może jestem głupi, nie rozumiem. Czym dla was będzie ten czas, kiedy moja ludność będzie cierpieć? Im dłuższa walka, tym większe zniszczenie. Nie chcę skazywać na taką katastrofę swojej ludności. Cię chyba pogrzało czy coś. Cisza. Francja, na pewno chcesz być obiektem testów. Ciekawej broni. Możesz, Francjo. Musisz walczyć. Francjo, nie słuchaj się Wielkiej Brytanii. Chcesz chyba, by twoja ludność cierpiała, prawda? Tak. No to się poddaj. Nic się nie stanie. Prawda? Kurczę. Haczać to wszystko to jest ten.
Nic nie zrobisz cywilom? Posłusznym nie. To jak? Przynoszę dla ciebie te dokumenty. Abyś zginął. Oj, chyba ktoś się leciutko przyliczył. Chyba ktoś chce być testem mojej broni. O kurczę, jakaś potężna broń. O Jezus, czekaj, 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 bo ja za bardzo lecę. Hehe, wodorowej. Mocniejszej niż bomba atomowa kiedykolwiek spuszczona. Co? Chyba nie chcę, żeby chyba nie chcę zostać kupą piachu po wybuchu. No kurczę. Haczyć to wszystko to jest problem nawet pod tym. Jezu, taki problem. Chcesz zachować obecną linię brzegową Europy, prawda? Co? Co się dzieje? USA, potrzebna natychmiastowa pomoc. Niemcy mają jakąś potężną broń, która mogłaby zniszczyć cały kraj. Dobra, mi sobie. Wierz się w te wszystkie bajki, dobrze? No dobra. Błąd. Bardzo potężny błąd. Odpalać! Dlaczego nie odpaliła? Co? Niemożliwe. To jest niemożliwe. Cud? Niemożliwe! Ta bomba się podziała. Gdzie plany? Myślałeś, że nikt ci się nie sprzeciwi? Myślałeś, że naukowcy będą ci posłuszni? Nigdy więcej nie myśl o takich planach. Kim ty jesteś? Chyba nie do końca mnie zabiłeś. O kurczę, co jest? One wylądowały w Bałtyku. A bomba? Ty, co się stało z bombą? Halo! Co się stało z bombą? No, ja pierdzielę. Ta rozbrojona? No nie, no nie jestem w stanie wyhaczyć. Bomba rozbrojona. Ty, śmiałeś. Że wsunąłem wkurzenie swoich wrogów. Musiałbym jakoś podtrzymać tradycję, co nie? Nieważne. Nawet i lepiej, że plan został zniszczony. Przynajmniej mnie tą bronią nie zniszczycie. Polsko, dlaczego? Dlaczego je zniszczyłeś? Wybaczcie, nie miałem innego wyboru. Gdzie ja? Gdzie ja jestem? Wybacz, Rosjo, nie daliśmy im rady. Musimy się poddać. O cholera jasna, co tu się dzieje? Czyli wygląda jakby to Rzesza miała wygrać. Ponieważ mamy potem fragment, że Rosja jest sama. O właśnie, poczekaj. Tu gdzieś? Nie, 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 nie. To trochę dalej. Jeszcze trochę dalej. O!
O, jest. Patrzcie. To wszystko ta Rzesza przejęta wraz z Japonią. Tu jest Brytania, która jeszcze się trzyma i jest Rosja. Wybacz Rosji, nie daliśmy im rady. I teraz chyba będzie, że albo Rosja ogarnie to, albo nie. 97. Wskazuje to chyba na to, że wtedy się będzie kończyć. Prawdopodobnie obstawiam, że przy złym doborze to się... Obstawiam gorszy scenariusz, czyli że wygra Oś ze swoimi zdrajcami. Jednak... Zobaczymy, jak to pójdzie. Ile mi wyszło? 12 minut. Męczyć się chciałem przeczytać te wszystkie dialogi, ale jakby... Cóż mogę rzec, no. Ja myślałem. W każdym razie, to było chyba tyle. Z tego, co można wywnioskować, prawdopodobnie Oś wygra. Będzie mieć swoje wielkie królestwo i będzie po robocie. Cóż. Miejmy nadzieję, że jednak to jest tylko mały zapalnik, znaczy ja to tak mówię, mały zapalnik. W sensie chodzi mi, że to jest po prostu taki mały haczyk, w sensie haczyk, że to jest taki podchwytliwy obraz, że niby jest teraz tak, a potem nagle może się odwrócić sytuacja o 180 stopni. Bo tak może być. Ale cóż, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do następnych odcinków i cześć!